Policjanci z Komendy Wojewódzkiej w Gorzowie zajmujący się zwalczaniem przestępczości gospodarczej w tych dniach ukończyli bardzo ciekawą sprawę, którą prowadzili od dłuższego czasu. Wiąże się ona w sumie z zatrzymaniem kilkudziesięciu osób trudniących się rozprowadzaniem na naszym terenie, na terenie województwa lubuskiego nielegalnych papierosów. Okazało się, że organizatorem tego procederu było dwóch mężczyzn z okolic Żar. Mężczyźni ci organizowali zarówno przerzut papierosów na nasz teren, jak również organizowali również drogi zbytu. Te papierosy trafiały następnie do bazarów, a tutaj już do pojedynczych detalicznych odbiorców. Okazało się, że ujawnienie tej całej procedury tych wszystkich osób nie było takie proste. Policjanci musieli wiele pracy w to włożyć, ale efektem jest przedstawienie w tej chwili w sumie prawie 40 zarzutów związanych właśnie z tego typu działalnością. W tej sprawie właśnie zakończyło się postępowanie, niebawem trafi akt oskarżenia do sądu. Przypomnę również, że tego typu działania operacyjne są udziałem policjantów nie tylko w Komendzie Wojewódzkiej, ale również w każdym z powiatów tego typu komórki prowadzą taką właśnie działalność. Nielegalnie sprowadzane papierosy trafiały zza wschodniej granicy. Okazało się, że suma strat Skarbu Państwa wynikających z tego typu działalności w tym przypadku sięgła prawie 6 milionów złotych. Policja, prowadząc swoje czynności, zabezpieczyła na poczet grzywien, na poczet postępowania mienie znacznej wartości, które należało do sprawców tego procederu. W sumie zabezpieczyliśmy nieruchomości, pojazdy o wartości około 8 milionów złotych, a więc jest to na pewno niebagatelna kwota.